Witam Państwa dwudziestego dziewiątego dnia stycznia. Kolejny atak tęczowych na Polskę. Pani Barbara Nowacka, posłanka Koalicji Obywatelskiej, doniosła na Polskę w Komisji do Spraw Równości Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Plotła o rzekomej dyskryminacji osób L G B T, upadlających praktykach samorządów w Polsce i braku reakcji rządu w sprawie wdrożenia mechanizmów tak zwanej konwencji stambulskiej. Przy okazji pokazała pani poseł grafikę, dzieło jej kolegi cyklisty Staszewskiego, pokazująca, fotografia pokazywała mapę Polski ze strefami wolnymi od ideologii L G B T. No to taka spora manipulacja, bo wiemy, że czegoś takiego jak strefy wolne od L G B T nie istnieją. Niektóre samorządy podjęły uchwały, że nie będą pozwalały na swoim terenie, zwłaszcza, zwłaszcza w szkołach, zezwalać na promowanie tej ideologii. Tak czy inaczej taka mapka została pokazana. Pan Staszewski dokonał też takiej prowokacji. Otóż pod tymi tablicami z nazwami miejscowości, w których właśnie samorządy podjęły decyzję, o której mówię, przekręcał takie tabliczki, sam te tabliczki wykonał z napisem strefa wolna od L G B T, sugerując, że te tabliczki są montowane przez lokalne władze. Fotografował te tabliczki pod nazwami miejscowości, między innymi załapał się pod lubelski Świdnik do tego, tej prowokacji. No i te fotografie mają stanowić jakiś tam dowód działań dyskryminacyjnych samorządów według pani Nowackiej. No tutaj jest, myślę sobie, pole do popisu dla władz samorządowych, które mogłyby wytaczać procesy temu cykliście Staszewskiemu, ponieważ to jest oczywiste zniesławienie, kłamstwo. Myślę, że warto tego, tę postać zaciągnąć przed sąd. Powoływał się na te tabliczki w Parlamencie Europejskim Verhofstadt, ten zajadły wróg Polski, taki wiecie, w dupkę czesany. Był to powód do ataku na rząd Rzeczypospolitej Polskiej. Myślę, że ta prowokacja nie powinna zostać bez echa i bez kary.
Widzimy, że cała ta palikociarnia cały czas prowadzi ofensywę antypolską. Ciekaw jestem, do czego posuną się lewaccy aktywiści, by do reszty utrwalić stereotyp tęczowych jako wrogów Polski. Przy okazji przypomnę, że ta mityczna konwencja stambulska to nie jest poświęcona wcale prawom osób L G B T. Głównym jej, główną ideą tej konwencji jest zapobieganie przemocy wobec kobiet i przemocy domowej. Sprawy te L G B T-owskie to zostały, że tak powiem, dopisane przez prowokatorów politycznych, także głównie tutaj chodzi o <laughs> zapobieganie przemocy wobec kobiet, przemocy domowej, czyli co ma piernik do wiatraka. Dobra wiadomość. Dobra wiadomość z pogranicza medycyny i polityki. Mam wrażenie, że kuracja daje efekty. Lech Wałęsa odzyskuje pamięć. Przypomniał sobie, że Grzegorz Schetyna w latach osiemdziesiątych działał w Solidarności Walczącej razem z Kornelem Morawieckim. A i Wałęsa mówi właśnie teraz, po utracie przez Schetynę tronu w Platformie, że uważa go Schetynę za zdrajcę. Twierdzi Lech Wałęsa, że wówczas, czyli w latach osiemdziesiątych, Solidarność miała najciężej, no i przejście do Solidarności Walczącej rzekomo to były takie wakacje. Tak uważa Lech Wałęsa. No, czyli Solidarność Walcząca według niego miała jakoś lekko. No z, tego, z tej lekkości jakoś nie była wołana do okrągłego stołu. No ten przypływ szczerości Lecha Wałęsy właśnie teraz może dziwić, bo Lech Wałęsa oznajmił czas etam, taki noblista, toż to przecież chodząca prawda. No i oczywiście przypominał, że na konwencji Platformy Obywatelskiej w październiku roku ubiegłego Lech Wałęsa nazwał Kornela Morawieckiego zdrajcą. Zaprosił go na tę hucpę oczywiście Grzegorz Schetyna i teraz zbiera owoce swojej miękkości swego <laughs> serca. Teraz zapewne Lech Wałęsa nieprędko dostanie mikrofon do ręki od Platformy Obywatelskiej, bo oczywiste jest, że sam jest wiernym, wierny aż do bólu oficerowi prowadzącemu. No ale Schetyna też jest wierny oczywiście Berlinowi. Zapewne Grzegorz Schetyna nie w najczarniejszych koszmarach sennych nie mógł przewidzieć, że Lech Wałęsa nazwie go zdrajcą. W końcu Lech Wałęsa był przez Platformę rządzoną przez Grzegorza Schetynę pielęgnowany jak dziecko po porodzie, włóczony po rozmaitych hucpach kodziarskich, dostawał mikrofon do ręki i <laughs> oczywiście kompromitował Platformę za każdym razem. Na to taka niewdzięczność, ale czy ktoś mógł liczyć na to, że Lech Wałęsa jest człowiekiem no, lojalnym, że przyzwoitym i że przynajmniej będzie trzymał gębę na kłódkę wobec swoich dobroczyńców? To była duża naiwność. Niemiecka prasa krytykuje plan pokojowy Donalda Trumpa, ten ogłoszony wczoraj. To jest plan pokojowy dla Bliskiego Wschodu, konkretnie dla Izraela i Palestyny. Tytuł Frankfurter Allgemeine Zeitung pisze, że plan pokojowy zasieje niezgodę, że nie był konsultowany nawet z przychylnymi Izraelowi państwami, na przykład z Egiptem i Jordanią, ale nawet z Europejczykami nie był konsultowany. Nie mówiąc już o Palestyńczykach, którzy mają dostać państwo okrojone i niesuwerenne. Tagesspiegel natomiast przypomina, że to już kolejny plan dla Bliskiego Wschodu, ale ten nie ma na celu pogodzenia interesów stron. Gazeta uważa, że Trumpowi zależy tylko na interesie politycznym Stanów Zjednoczonych i Izraela. Zarzuca Trumpowi, że nie prowadzi pobożnego życia. Zarzuca Trumpowi, że nie prowadzi pobożnego życia, nie chodzi do kościoła, ale wie, jak sobie zjednać prawicowych wyborców w Stanach Zjednoczonych. No, bo w wyniku no, Ziemia Święta nie przypadnie muzułmanom. Mówiąc krótko, zachodni brzeg Jordanu, Nazaret, Betlejem i cała Jerozolima mają być włączone do Izraela. Do tej pory Jerozolima to jest takie państwo, znaczy miasto w zasadzie dwóch narodów, ale oczywiście Donald Trump zarządził przeniesienie ambasady do Jerozolimy, ambasady Stanów Zjednoczonych, także faktycznie uznał Jerozolimę za stolicę Izraela. No, Trump chce dwóch oddzielnych państw, Izraela i Palestyny, a stolicą Palestyny miała być taka podjerozolimska miejscowość, tak zwana Jerozolima Wschodnia. Co ciekawe, terytoria Palestyny mają być około dwa razy większe. Izrael zyskałby prawo do legalnego swych, legalnego zajęcia swych osiedli na zachodnim brzegu Jordanu, tych takich nielegalnych.
Przy czym przez cztery lata Izrael nie mógłby zajmować palestyńskich terenów pod osadnictwo. Czy ta ekspansja na cztery lata miała być zatrzymana? No i najbardziej kontrowersyjna kwestia to demilitaryzacja Palestyńczyków. No a to oczywiście nie zgodzą. No, Palestyńczycy no, ostrzeliwują swojego terytorium Izrael. No, jak, jak dokonać tej demilitaryzacji, prawda? No, to jest niemożliwe, czyli każdy atak z ich strony byłby uważany za zerwanie tego, te, tego projektu. Natomiast tytuł Nürnberger Nachrichten kwituje to, że za zielone płuca zachodniego brzegu Jordanu Palestyńczycy mają dostać część pustyni Negev. A co prawda, to prawda. Arabia Saudyjska, Jordania, Katar, Zjednoczone Emiraty Arabskie, czyli takie państwa z Izraelem posiadające poprawne relacje, akceptują w zasadzie plan, no bo powstanie tak czy inaczej państwo palestyńskie, choć zupełnie bezbronne. Warunek jednak jest taki tych państw, że Izrael odda ziemię okupowane od sześćdziesiątego siódmego roku. Francja póki co plan akceptuje, przeciw oczywiście jest Iran i Turcja, sojusznicy Rosji, no i oczywiście sami Palestyńczycy. Jestem, co Netanyahu usłyszy w Moskwie, do której się właśnie wybrał. Tak czy siak Trump przelicytował Putina, na tej jest większym przyjacielem państwa żydowskiego. Jedyna nadzieja premiera Netanyahu, że przywiezie tę nieszczęsną Żydówkę więzioną przez Rosjan za przemyt narkotyków. Dlaczego, skąd się bierze ten sentyment Trumpa do sprawy izraelskiej? Otóż Trump, Donald Trump zabiega o głosy biblijnych chrześcijan, których jest większość w Stanach Zjednoczonych oczywiście, a ci mają prawdziwego fioła na punkcie Izraela. No ale oczywiście Żydzi amerykańscy i tak zagłosują na demokratów, także paradoksalnie Trump wspiera Izrael, nie mogąc liczyć na poparcie w wyborach Żydów amerykańskich. Natomiast może liczyć na głosy biblijnych chrześcijan amerykańskich. A tak to, taka to i łamigłówka polityczna. Sprawy polskie. Otóż prezydent podpisał umowę, ustawę autorstwa ministra rolnictwa Ardanowskiego o karaniu osób utrudniających polowania. Minister chce ułatwić odstrzał dzików roznoszących A S F, a ekolodzy utrudniają, łażąc po lesie, wykrzykując, płosząc zwierzynę w czasie odstrzału. Za utrudnianie polowań może grozić kara nawet do roku więzienia lub grzywna, a za utrudnianie odstrzału sanitarnego nawet do trzech lat.
A ekolodzy twierdzą, że to mydlenie oczu i przywileje dla myśliwych. Kontrowersję budzi możliwość używania tłumika w czasie polowania, no bo ktoś pójdzie do lasu i nie słyszy, że strzelają, i możliwość polowań na prywatnej ziemi. Przepisy wchodzą w życie trzydziestego stycznia bieżącego roku, a więc już w tym tygodniu. Ja uważam, że warto by wnieść poprawkę mówiącą o zawieszeniu tej ustawy po pokonaniu zarazy świń, no bo rozumiem, że to jest takie prawo doraźne, mające na celu, prawda, odstrzał ten sanitarny dzików, które roznoszą zarazę, no to w pewnym momencie chyba a, zaraza przestanie się roznosić, będzie już opanowana i w tym momencie warto by rozważyć jednak zawieszenie tej ustawy. Myślę, że w tej sytuacji ekolodzy pokazali swoje prawdziwe oblicze, czy chodzi im tak naprawdę o to, żeby być nie, bo nie, czy uważają rzeczywiście też, że ta ustawa ma pewne wady. Co ciekawe, Wielka Brytania kończy uczestnictwo w Unii Europejskiej także w tym tygodniu. Także tutaj Polska ma kończyć z, definitywnie z zarazą świń, a Brytyjczycy kończą swoje uczestnictwo w zarazie, jaką jest Unia Europejska. Lider Brexit Party Nigel Farage powiedział, że liderami, że liderami do opuszczenia Unii Europejskiej są teraz Dania, Polska i Włochy. Przewiduje też, że instytucje unijne przestaną istnieć w ciągu najbliższych dziesięciu lat. Deputowany deklaruje, że kocha Europę, ale nienawidzi Unii Europejskiej. Uważa, że Timmermans obraził Polaków i tego nie zniesiemy, bo system Unii Europejskiej przypomina nam, Polakom, powojenny komunizm. Co do Danii, to eurodeputowany jeszcze do końca tygodnia mówi, że sprzeciwiała się niejednokrotnie unijnym ustaleniom, a Włochy zareagują na kolejny kryzys finansowy. Ja natomiast uważam, że rosnąca rola Rosji w Europie ostatecznie wybije nam, Polakom, ochotę na dalszy pobyt w nowym Związku Radzieckim lub czwartej Rzeszy, jak kto woli. I kalendarium tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć, czwarta wojna polsko-rosyjska, rozpoczęła się bitwa pod Ochmatowem. Co ciekawe, po stronie polskiej walczyli wówczas Tatarzy krymscy. tysiąc osiemset trzydzieści jeden, powstanie listopadowe, Sejm powołał rząd narodowy. tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, polsko-czechosłowacka wojna graniczna, rozpoczęła się bitwa pod Skoczowem. No tutaj to słynne Zaolzie stało się osią konfliktu.
po które się upomnieliśmy dwadzieścia lat później. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim Aria spacyfikowała wsie Budy i Huta Dzierążyńska na Zamojszczyźnie, mordując siedemdziesiąt jeden Polaków, oraz wieś Sumin, gdzie zamordowano pięćdziesiąt osób, w większości Ukraińców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym w Koniuchach, to obecna Litwa, sowieccy partyzanci, Rosjanie, Litwini i Żydzi dokonali mordu na co najmniej trzydziestu ośmiu Polakach. W osiemdziesiątym pierwszym w Łodzi rozpoczął się strajk studentów łódzkich uczelni, który doprowadził do powstania Niezależnego Zrzeszenia Studentów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym po raz ostatni wyprowadzono sztandar Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Oznaczało to samo rozwiązanie tej partii. I świat. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym Mongołowie rozpoczęli oblężenie Bagdadu. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym na wyspie Kyushu wybuchło powstanie Satsuma, bunt byłych samurajów przeciw nowemu rządowi. Na kanwie tych wydarzeń powstał scenariusz filmu Ostatni Samuraj. tysiąc dziewięćset szesnasty, pierwsza wojna światowa, niemieckie sterowce dokonały pierwszego bombardowania Paryża. W tysiąc dziewięćset osiemnastym wojna ukraińsko-radziecka, w bitwie pod Krutami bolszewicy rozgromili ukraińskich ochotników. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym przewodniczący Polskiego Komitetu Narodowego Roman Dmowski przedstawił na konferencji w Paryżu polskie postulaty odnośnie granicy Polski po pierwszej wojnie światowej. Tego też dnia Stany Zjednoczone jako pierwszy kraj na świecie uznały niepodległość Polski. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim z powodu sprzeciwu Francji załamały się negocjacje w sprawie wejścia Wielkiej Brytanii do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym były przywódca Niemieckiej Republiki Demokratycznej Erich Honecker został aresztowany pod zarzutem zdrady narodowej. A w dwa tysiące pierwszym były chilijski dyktator Augusto Pinochet został oskarżony o zbrodnie dokonane podczas swoich rządów i osadzony w areszcie domowym. Urodzili się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym Jan Pospieszalski, muzyk, gitarzysta, wokalista, kompozytor, publicysta konserwatywny, dziennikarz. Grał od roku siedemdziesiątego szóstego w zespole Czerwone Gitary. Był związany też z zespołem W W. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim urodziła się Olga Tokarczuk, chyba nie muszę reklamować, a zmarli w tysiąc dziewięćset czterdziestym Adam Zamenhof, polski okulista, oficer Wojska Polskiego, esperantysta pochodzenia żydowskiego. A w dwa tysiące piętnastym Jan Skrzek, brat Józefa Skrzeka, polski muzyk i kompozytor bluesowy.
Pytanie z poczty. Witam panie Marianie. Czy w związku z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego władze państwa mają podstawy, by ukarać sędziów Sądu Najwyższego? Czy sądzi pan, że kara powinna być wymierzona w oparciu o przepisy prawa mówiące o działaniu na, szko- na szkodę działania dywersyjne państwa polskiego? Czy uważa pan, że za drugiej Rzeczypospolitej takie zachowania sędziów sądów byłyby tolerowane? No proszę państwa, ja tam niespecjalnie wiem, jakie tu są możliwości karania. Ciekaw jestem, czy ta Izba Dyscyplinarna <laughs> obejmuje sędziów Sądu Najwyższego, w zasadzie tutaj część sędziów sądu, bo jak mówię, to nie cały sąd orzekał w, jakim, w tym konklawe przedszkolaków, tylko trzy izby i to w składzie takim, jak sobie pani Gersdorf dobrała skrupulatnie. Tak czy inaczej Trybunał Konstytucyjny oczywiście wyrzucił do kosza to, co tam ci, jak mówię, to konklawe przedszkolaków urządziło. Niedługo będziemy mieli z głowy panią Gersdorf, także myślę sobie, że nowy przewodniczący Sądu Najwyższego to będzie już zupełnie inna osoba i nie będzie dochodziło do takiego buntu całych izb. Także ja nie wiem, jakie są mechanizmy, tak czy inaczej uważam, że pani Gersdorf jest taką osią, wokół której to wszystko się kręci. Tak jak pamiętają Państwo, jak pan Rzepliński był szefem Trybunału Stanu, no to tam Trybunał Stanu był punktem oporu, jak mu się skończyła kadencja, natychmiast to utracili wpływy w tym, w Trybunale kodziarze i tutaj będzie zapewne tak samo. A czy kara powinna być wymierzona w oparciu o przepisy prawa mówiące o działaniu na szkodę? Tutaj właśnie trudno jednoznacznie powiedzieć, czy to jest działanie na szkodę państwa, bo to kruczkarstwo prawnicze może, że tak powiem, trwać w nieskończoność, ale zastanawiam się, jak mówię, czy ta Izba Dyscyplinarna nie powinna tutaj wchodzić w grę, ponieważ, jak mówię, pani Gersdorf dobrała sobie towarzystwo z klucza swoich koleżanek i kolegów i dwie izby zostały zupełnie pominięte, przy tym zupełnie bezprawnym zresztą tej hucpie. Jak pan uważa, czy za drugiej Rzeczypospolitej takie zachowanie sędziów sądów byłoby tolerowane? Przede wszystkim w drugiej Rzeczypospolitej nie było takiej okoliczności, żeby sędziowie, którzy nie są polskimi patriotami, byli sędziami. I to jest rzecz podstawowa. No wówczas państwo polskie powstało od zera, stąd łatwiej było dokonać wyboru ludzi na nowe stanowiska. Ci, którzy nie chcieli, nie mieli kwalifikacji do służenia wolnej Polsce, po prostu sędziami nie zostali. A my dzisiaj, że tak powiem, wgramoleni zostaliśmy z Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej do Nowej Rzeczypospolitej z kadrami, mentalnością określoną i w zasadzie ponosimy tego efekty. Także sami Państwo wiedzą, czasem łatwiej zbudować nowy dom niż remontować stary. I tutaj ten grzyb cały czas wyłazi. Jakieś mamy pytania jeszcze?
Co się dzieje z panem Jakubiakiem? Macie kontakt? No nie, proszę państwa, nie wiem, co się dzieje z panem Markiem Jakubiakiem i tutaj o kontakcie w zasadzie nie można mówić, bo ja mieszkam w Lublinie, pan Marek Jakubiak w Warszawie. I ja dwa razy w życiu, czy trzy pana Marka Jakubiaka tak przelotem w zasadzie spotkałem w czasie kampanii prezydenckiej i chwilę po. Także my jakoś tam nie, nie mamy relacji, nie mieliśmy, nie wiem, czy będą. Ja tutaj cały czas przestrzegałem pana Marka Jakubiaka przed, przed tym, liczył bardzo na jakiś wspólny projekt polityczny z obecną Konfederacją. Mówiłem, że to jest grono osób, które zainteresowane są wyłącznie własną karierą i kogokolwiek, kto może im zagrozić, będą marginalizować. Tak się stało z panem Markiem Jakubiakiem. Co by nie mówić, to Konfederacja jest jednak partią, która, czy bytem politycznym, bo nie wiem, czy to jest partia, w końcu uczestnicy jej należą do różnych partii nadal. Tak naprawdę to ma zadanie takie jak kiedyś Kukiz, czyli podkładać nogę obozowi Zjednoczonej Prawicy, mówiąc krótko, doprowadzić do powrotu Platformy Obywatelskiej do władzy. Oczywiście pod pięknymi hasłami, bo Polaków najłatwiej bajerować. Kto oglądał Potop, czy czytał Potop, to taką postać obrzydliwą Kuklinowskiego zapewne zapamiętali Państwo. Myślę sobie, że Konfederacja powinna być, mieć patrona Kuklinowskiego, bo to właśnie pod pięknymi hasłami zrobić Polaków w konia. Tak to wygląda. Także nie wiem, co z panem Markiem Jakubiakiem się dzieje. Myślę sobie, że teraz będzie miał bardzo trudny powrót do polityki, chociaż to <laughs> myślę sobie, że w całym tym projekcie Kukiz to był takim jednym z, z rozsądniejszych posłów, to to chyba nikt tego nie zakwestionuje. No i przede wszystkim był niezależny finansowo, no bo moi drodzy, jak zauważycie, życiorys obecnego kandydata na prezydenta Konfederacji to jest człowiek, który bez żadnego życiorysu x kierunków studiów zaczął, żadnego nie skończył, występuje jako intelektualista, ale dyplomu żadnego nie ma, prawda, no pracować, no to też nie wiadomo, gdzie pracował. Ja myślę sobie, że to bardzo sprytnie tak blisko czterdzieści lat tak sobie żyć, że tak powiem, bez <laughs> zakończenia jakichkolwiek projektów życiowych i teraz pouczać innych, rządzić krajem. No jak w Shreku padło takie zdanie słynne, że <laughs> najgorsze jest to, że zmieniać świat chcą ludzie, którzy nie zmieniają gaci. I tutaj mamy do czynienia z podobną sytuacją. Czy ma pan kontakt z redakcją Idź Pod Prąd? Słyszałem, że kluby się posypały, przykre. No nie, nie mam kontaktu z redakcją, nie wiem, co się dzieje z klubami, nie śledzę tego. Ostatnio w sądzie się spotkałem, pan Paweł Chojecki i pani Eunika zeznawali w charakterze świadków. I także przez chwilę się spotkaliśmy w sądzie i na tym procesie, który mi tutaj te groźby karalne Ośrodek Miłości tak zwany wytacza.
Także nie wiem, co się dzieje, że kluby się posypały, nic dziwnego, bo kluby nie były, nie miały być tą akurat tym pionem religijnym, tylko akurat taką grupą społeczników, patriotów. Jeżeli zostali tam siłą, byli wpychani do tych akurat kwestii religijnych, to nic dziwnego, że nie mieli na to ochoty. Tak to się musiało skończyć. To trzeba było budować, tak jak na początku miało być, suwerenne elementy tej inicjatywy, czyli co innego Kościół pana Pawła Chojeckiego, co innego redakcja, co innego kluby. Wtedy to by jakoś tam każdy działał gdzie chce, nikt by nie czuł się jakoś tam przyciskany czy marginalizowany. Jednak to miało pójść niestety w stronę działalności religijnej, no co po prostu nie wszyscy mają, mieli na to ochotę. Czy pańskim zdaniem wszyscy działacze Konfederacji to wtyki rosyjskie? Nie ma tam według pana żadnych polskich patriotów, wolnorynkowców? Proszę państwa, nigdy nie twierdziłem, że wszyscy to wtyki rosyjskie. Nie, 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 to proszę mi tego nie wkładać w moje usta. Ja uważam tylko, że generalnie te wektory geopolityki, jaką prezentuje Konfederacja, no mówiąc krótko, są bardzo korzystne dla Rosji, ponieważ politycy tej partii są przeciwni bliskim relacjom polsko-amerykańskim. To wiadomo, że to się musi podobać i w Berlinie, i w Moskwie. Ale mnie bardzo dziwi to, jak nieskrystalizowane poglądy są wielu konfederatów. Na przykład pan Sośnierz, jak już został posłem, to też mu się tam odwróciło, bo chyba wczoraj słuchałem jego wywiadu, chyba w Polskim Radiu dwadzieścia cztery występował, no to tam już twardo wali przeciwko Stanom Zjednoczonym, że tu PiS to taka partia, która tam czapkuje Ameryce, a jeszcze niedawno pan Sośnierz wypowiadał się w tym duchu i to przecież chyba w telewizji Republika nawet, że relacje polsko-amerykańskie powinny być rozwijane i tak dalej. Także widać, ktoś tutaj pana Sośnierza przekonał do zmiany zdania. Natomiast uważam, że wielu jest młodych patriotów w tym projekcie, którzy nie są świadomi zbytnio tego, co im się tutaj szufluje. No i paru jest takich cynicznych starych cwaniaków, którzy oczywiście zapewniają sobie byt yy, przez działalność polityczną i to od lat. I oni tutaj gotowi są, że tak powiem, rozmaite robić yy, fikołki, byle po prostu zarabiać, nie chodząc do pracy, a młodym ludziom opowiada się bajki. Natomiast jeśli chodzi o wolnorynkowców, ja akurat nie mam pretensji do tych, którzy tam, prawda, tego, tej grupy korwinowskiej, no bo oni w zasadzie obiecali, Janusz Korwin-Mikke na Marszu Niepodległości chyba w dwa tysiące jedenastym czy dwunastym obiecał zniszczyć ruch narodowy i zniszczył ruch narodowy. To Janusz Korwin-Mikke i jego akurat ekipa jest taką ideologicznie tutaj dominującą, mimo że Janusz Korwin-Mikke dał się wykiwać przy prawyborach w Konfederacji, to jednak narracja ta korwinowska, myślę, jest dominująca. Ja mam pretensje do dawnych działaczy ruchu narodowego, którzy po prostu wyprzedali tę partię gdzie się da I najpierw Kukizowi, teraz, jak mówię, Korwinowi i Braunowi. A przypominam, że jeszcze jak Ruch Narodowy działał i funkcjonował jako suwerenny podmiot polityczny, no to tutaj też zwłaszcza Robert Winnicki dyszał nienawiścią do Korwina i mówił, że teraz to musimy zniszczyć tamtych korwinowców, bo oni nam na tej prawicy, na prawo od PiSu, tam powiedzmy zajmują niepotrzebnie miejsce. Także tutaj jedni i drudzy wymachiwali sobie pięścią przed nosem, a teraz idą razem. A przypomnę Państwu, że ja byłem zwolennikiem akurat, gdy byłem wiceszefem Ruchu Narodowego, jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku po wyborach prezydenckich, ja byłem zwolennikiem akurat startu Ruchu Narodowego z partią Janusza Korwin-Mikkego, no bo wtedy jeszcze Ruch Narodowy był silny, mógł narzucić swoją narrację i najważniejsze, nie pójść z Kukizem, a ten projekt Kukiza okazał się zabójczy. Ja mam nadzieję, że jednak wielu uczestników tego projektu politycznego nie będzie pozwalać na ustawienie się w pozycjach antypisowskich i antyamerykańskich, bo to jest oczywiście otwarta droga do powrotu do władzy Platformy Obywatelskiej i wyznawców tęczowej flagi. A chyba nie o to chodzi zwolennikom Konfederacji i przestrzegam. Miejcie rękę na pulsie. Czy to wszystko na dzisiaj? Wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Jutro spotykamy się później, koło dwudziestej pierwszej. Życzę miłego wieczoru, spokojnej nocy. Czołem Wielkiej Polsce.